I gonitwa się rozpoczęła. Niartiersk najlepiej przyjął start, ale się teraz wycofał. Markiza na czele. Start zgubił Palmir, ma kilka długości straty do rywali. Nie najlepiej galopują także Wiocha i Forla. Markiza na czele, drugi jest Sachem. Nieźle galopuje Addis, na miejscu trzecim Ja Sabach. Tutaj bardzo szeroko prowadzona Dazir. I Markiza na czele, dalej Sachem, bliżej kanatu na czwartym miejscu w tej chwili Sidal, poprawia niosący się Jassabach. Na piątym miejscu Addis, na szóstym, chociaż szeroko w tej chwili prowadzona Dazir, na ostatnim Palmir, który dołączył do grupy, przed nim Forla, Wiocha i też Niartiers, który się bardzo mocno wycofał. 700 metrów do celownika Markiza, a koło niej lekko idący Ja Sabach. Ja Sabach z Markizą, dalej z Sachem, bardzo mocno wyłamuje przy wyjściu na prostą Dazir. Mocno, no mocno straciła. Poprawia Palmir, który źle przyjął start, a teraz bardzo ładnie galopuje Markiza, Palmir. I Palmir bez problemu dogonił Markizę, 300 metrów do celownika na prowadzeniu i to w tej chwili z przewagą Palmir bardzo ładnie przyspieszył, finiszuje Sidal, a dalej z tyłu na czwartym miejscu Wokalia. Markiza się pięknie broni, ale broni drugiego miejsca. Pierwszy w celowniku będzie Palmir, drugi chyba Sidal, tuż obok Markiza, Wokalia na piątym miejscu Hydra.